Przedsiębiorstwa i jego funkcjonowanie. Drodzy uczniowie, dzisiejsze spotkanie poświęcimy na zrozumienie otoczenia przedsiębiorstwa i jego funkcjonowania, co jest kluczowe dla każdego, kto planuje działalność gospodarczą lub interesuje się światem biznesu. Zacznijmy od podstaw. Otoczenie przedsiębiorstwa to wszystkie elementy zewnętrzne, które na nie wpływają. Możemy podzielić je na otoczenie wewnętrzne, czyli czynniki, nad którymi firma ma kontrolę jako pracownicy, procesy zarządzania, kultura organizacyjna i zasoby oraz otoczenie zewnętrzne, które dzieli się na mikrootoczenie i makrootoczenie. Mikrootoczenie obejmuje klientów, dostawców, konkurentów oraz pośredników. To są bezpośrednie interakcje, które przedsiębiorstwo nawiązuje w celu prowadzenia swojej działalności. Na przykład jakość relacji z dostawcami może wpłynąć na terminowość dostaw surowców, a więc na płynność operacyjną firmy. Makrootoczenie to czynniki bardziej ogólne, które obejmują warunki ekonomiczne, technologiczne, prawne, polityczne i społeczno-kulturowe. Przykładem może być zmiana prawa podatkowego, która wpływa na koszty prowadzenia działalności, czy rozwój technologii, który może zrewolucjonizować sposób, w jaki firma wytwarza produkty lub świadczy usługi. Funkcjonowanie przedsiębiorstwa w tak skomplikowanym otoczeniu wymaga od przedsiębiorców nie tylko bieżącej analizy i reakcji na zmiany, ale też przewidywania i planowania strategicznego. W tym celu przedsiębiorstwa często stosują narzędzia takie jak analiza SWOT, która pomaga identyfikować silne i słabe strony firmy, a także szanse i zagrożenia płynące z otoczenia. Kolejnym ważnym aspektem jest zarządzanie strategiczne. Przedsiębiorstwo, które efektywnie zarządza swoją strategią, jest w stanie nie tylko dostosować się do zmieniającego się otoczenia, ale nawet wyprzedzać te zmiany, zdobywając przewagę konkurencyjną. Musimy pamiętać, że każda firma, bez względu na wielkość, jest częścią większego systemu i jej sukces zależy od umiejętności nawigowania w tym systemie. To wymaga zrozumienia nie tylko własnych celów i możliwości, ale uwarunkowań zewnętrznych, takich jak regulacje rynkowe, tendencje gospodarcze, społeczne oczekiwania i innowacje technologiczne. W dzisiejszych czasach, kiedy te zmiany zachodzą niezwykle szybko, a globalizacja sprawia, że każda firma jest częścią międzynarodowej sieci biznesowej, zrozumienie otoczenia i dostosowanie do niego staje się kluczowe dla przetrwania i rozwoju każdej działalności gospodarczej. Podsumowując, funkcjonowanie przedsiębiorstwa w jego otoczeniu to ciągła gra wymagająca adaptacji, innowacji i strategicznego planowania. I właśnie umiejętność zarządzania tymi aspektami często decyduje o sukcesie lub porażce na rynku. Dziękuję za uwagę i teraz zapraszam do dyskusji, gdzie możemy rozważyć konkretne przykłady wpływu otoczenia na działalność wybranych przedsiębiorstw.